Baczność! Poczet sztandarowy. Sztandar Zespołu Szkół imienia Bolesława Prusa wprowadzić. Do hymnu i pieśni szkoły.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Klaudia i Kacper utworem Magic in the Air wprowadzili nas w odświętny i radosny nastrój dzisiejszej uroczystości. Dzień Edukacji Narodowej to państwowe polskie święto oświaty i szkolnictwa wyższego, ustanowione 27 kwietnia 1972 roku. Upamiętnia ono rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej, która została utworzona z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. To święto obchodzone jest 14 października każdego roku, czyli jutro.
Z tej okazji my, uczniowie Zespołu Szkół imienia Bolesława Prusa w Pułtusku, składamy nauczycielom oraz pracownikom administracji i obsługi najserdeczniejsze życzenia. Życzymy wspaniałych chwil w życiu osobistym i zawodowym, dużo zdrowia i czasu na realizację własnych pasji i marzeń.
Trudno znaleźć słowa, które byłyby dość piękne, aby podziękować Wam, drodzy nauczyciele, za pracę, poświęcenie, serce i miłość. Nasze podziękowanie to wdzięczność, to obietnica, że dzięki Wam wyrośniemy na wartościowych ludzi. Wspominamy dzisiaj i tych, co już odeszli, zostawiając w naszych sercach pamięć i ogromny szacunek dla ich nieocenionej pracy. Wyrazem naszej pamięci i wdzięczności będzie utwór pod tytułem Wspomnienie w wykonaniu Kamila i Igi.
Mimozami jesień się zaczyna. Złotawa, krucha i miła. To ty, to ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła.
Mimozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. To ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła.
Od twoich listów pachniało w sieni, gdym wracał zdyszany ze szkoły. A po ulicach w lekkiej jesieni fruwały za mną jasne anioły.
Od twoich listów pachniało w sieni, gdym wracał zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni fruwały za mną jasne anioły.
Mimozami zwiędłość przypomina, nieśmiertelnik żółty październik. To ty, to ty, moja jedyna, przychodziłaś wieczorem do cukierni.
Mimozami zwiędłość przypomina, nieśmiertelnik żółty październik. To ty, to ty moja jedyna, przychodziłaś wieczorem do cukierni.
Przemodlenia, przemodlenia senny. W parku płakałem szeptanymi słowy. Młodzik z chmurek prześwitywał jesienny od mimozy złotej majowej.
Z przemodlenia, z przemodlenia przesenny, w parku płakałem szeptanymi słowy. Młodzik z chmurek prześwitywał jesienny od mimozy złotej majowy, ach, z czułymi, przemiłymi snami zasypiałem z nim gasnącym o poranku. W snach dawnymi, bawiąc się wiosnami, jak tą złotą, jak tą wonną wiązanką.
Dziękujemy Wam, drodzy nauczyciele i wychowawcy, za trud i wysiłek wkładany w naszą edukację i wychowanie. Bo szkoła to nasz drugi dom, a dla niektórych bardzo odległy. Nasze koleżanki i koledzy z Ukrainy, którzy od września rozpoczęli edukację w naszej szkole, są pełni optymizmu i nadziei, że właściwie wybrali swoją drogę w Prusie. Dziewczęta wykonają w języku ukraińskim piosenkę pod tytułem Nadzieja.
Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Нехай біда минає, О, надія є.
Bardzo wymowne słowa, które zawarte są w pieśni naszej szkoły, mówią więcej niż najpiękniejsze życzenia. Tutaj dzieckiem przychodzisz, tu dorosłym się stajesz, tu gdy jesteś w rozterce, znajdziesz przyjaźń i serce.
To dzięki Wam, drodzy nauczyciele, wzbogacamy swój umysł, uczymy się samodzielności i odpowiedzialności. To dzięki Wam realizujemy swoje zainteresowania i rozwijamy zdolności. Wyrazem naszej wdzięczności jest wiązanka utworów w wykonaniu Maćka, Kamila i Tomka.
Kiedy byłem małym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu serca, hej. Kiedy byłem dużym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Głosem serca się nie kieruj, tylko wiedza ważna w Jest.
Każdego roku, z każdym rokiem bardziej i goręcej, bo to dzięki Wam, nauczyciele, wiemy, rozumiemy, z każdą lekcją coraz więcej.
Dziękujemy jak każdego roku, wciąż zbyt mało i nigdy za wiele. Za to światło, co mroki rozjaśnia, dziękujemy Wam, nauczyciele.
Paniom profesorkom i panom profesorom dziękujemy dziś szczerze za ich cierpliwość nieprzebraną, za poprawianie naszych błędów, za to, że dzwonek jest co rano i za to, że z nas też kiedyś ludzie będą.
Weronika i Natalia zaśpiewają dla Państwa piosenkę Do Ciebie.
Przez palce zwykłych dni oglądasz świat, w pośpiechu gubiąc sny, twój śmiech zawstydza cię, więc wolisz nie śmiać się, niż chwilę śmiesznym być. Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zawstydzić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać, gdy chcesz, to płacz, idź szukać wiatru w polu. Pocałuj noc, najwyższą z gwiazd, zapomnij się.
I tańcz.
Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, bo wzbogacony w nowe treści. Nie jest to jakiś sen nasz nowy, lecz cień zadumy w sobie mieści.
Dziękujemy, że przeżywacie razem z nami porażki i sukcesy, dbacie o dobrą atmosferę i ciągle motywujecie do nauki. Utwierdzacie nas w przekonaniu, że chcieć to móc. Całej społeczności szkolnej dedykujemy piosenkę Małe Szczęścia.
Póki radość jest w nas, słońca gładzi twarz, warto żyć, warto śnić, warto być. Póki wciąż śpiewa ptak, rzeka ma źródła smak, warto siać, cieszyć się, warto kochać.
Gdzieś w każdym z nas jest pieska ślad, małe szczęścia i smak. I śmiech i łzy cieszą nas zwykłe dni. Warto żyć, warto śnić, warto być. I wciąż mamy sny, to w nas czerwień krwi. Warto śmiać, cieszyć się, warto kochać. Gdzieś w każdym z nas jest pieska ślad, małe szczęścia i smak.
I radość jest w nas. I wciąż śpiewa tak, warto żyć, warto śnić, warto być. Śmiech i łzy. I wciąż mamy sny. Warto śmiać, cieszyć się, warto kochać.